Więc tak, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj będziemy montować soczewki do Volkswagena Sharana, starszego tego, 2001 rok. Robię to ze względu na to, że po prostu standardowe żarówki, jak jadę wieczorem, to bardzo, bardzo słabo świecą. Pokażę wszystko co i jak krok po kroku. Może ktoś skorzysta, jak coś, to zapraszam do komentowania, pytania i w ogóle. Zestaw, który kupiłem, to jest zestaw z AliExpressu na żarówki H1, LEDowe bądź ksenonowe, hidowe, czyli te nie oryginalne, tylko nazwijmy je zamiennikami. Co będzie potrzebne? Bardzo przydatną rzeczą będzie Dremel. Ja końcówkę mam prostą akurat, nie? Kombinerki, sprężone powietrze. Oczywiście lampa, musimy rozkleić najpierw. Ja rozklejałem to w ten sposób, że brałem taką zwykłą polarkę, tak, i grzałem po rancie tej lampy dosyć długo, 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 po czym ją po prostu rozkleiłem. W dłoniach zostało mi szkło, jeszcze z klejem, tak, także zobaczymy, może wykorzystamy, a jak nie, to po prostu wymienimy ten klej na nowy. Przy okazji wymiany odbłyśników można przeczyścić po pierwsze cały środek, a po drugie sobie wypolerować lampy. Ja tego nie będę robił, bo są jeszcze w dobrym stanie. A więc tak, zabieramy się do roboty. Co jeszcze? Co tam potrzebujemy? Aha, więc tutaj są dwa przewody od przysłony. Je podłączamy pod masę i plus wzbudzenie od długich świateł, żeby nam się przysłona na długie się otwierała. Film będę kręcił prawdopodobnie z pauzami, także sorry, bo nie mam stojaka, ale jak coś, to wiadomo będzie, o co chodzi. Pierwszym etapem, który jest potrzebny, żeby tutaj w ogóle całkowicie się za to zabrać, jest wymontowanie żarówki. No więc oczywiście wyciągamy żarówkę tutaj z tej strony. Ona jest przypięta tu, cyk. Tu z tej strony wystawało tak na 3-4 mm, taka główka wystawała. Ja ją zeszlifowałem, żeby mi po prostu jak już założę podkładkę i nakrętkę, tam żeby mi równo dolegała. Wiadomo, o co chodzi. Musiałem rozwiercić delikatnie ten otwór tutaj, ponieważ gwint, który jest w tej soczewce, był troszkę większy niż otwór przy wyjęciu. Także dlatego płaskim dremelem delikatnie, to bardzo fajnie idzie, nie łuszczy się ani nic, jest ok.
Tu mamy na soczewce opisany top, góra i rodzaj żarówek, jakie są. H1 lub HIT, tak jak mówiłem. Zakładamy gumkę. Wykorzystujemy otwór po przesłonie. Tutaj są takie przesłonki w zwykłych standardowych żarówkach, żeby nie raziły innych kierowców i w ogóle. To demontujemy od tyłu. Tu przejdą nam przewody ładnie. O, do zamontowania przesłony od długich świateł, tak? Ciągniemy sobie to od tyłu i montujemy topem, wkładając w otwór soczewkę do... Teraz soczewka jeszcze jest krzywo, ale jak ją dokręcimy, to będzie idealnie tak wyglądać, ładnie. Zrobię pauzę, dokręcę i powiem. Najpierw daję gumkę, potem daję przekładkę, następnie daję nakrętkę. Na to przyjdzie blaszka, z której będzie drucik trzymający żarówkę. Także chwila przerwy, za chwilę wracam. Dobra, a więc tak. Mamy wszystko poskręcane, tak jak mówiłem, czyli tu z tyłu nakrętka, wkładamy żarówkę, zapinamy drucik. Ja to tak podłączyłem na zasilaczu. Ustawiłem sobie napięcie, żeby zobaczyć, jak to się dzieje, jak działa, jak świeci i w ogóle. Wygląda nawet ładnie, a świeci... Tu zgaszę światło, no sami zobaczcie, teraz jest po prostu krzywo ustawiona te widmo. I w momencie, kiedy będziecie przełączać sobie na długie światła, przysłona nam się otworzy. Mogę sobie jedną ręką dać o. I będziemy mieć taki efekt, nie? Cyk, cyk. I będzie świecić długimi światłami. Za każdym razem długi, włączy nam się długie światło, które mamy założone normalnie, czyli żarówka nam się załączy ta od długich, plus otworzy nam się dodatkowo przysłona tutaj. Dobra, także no wystarczy zakleić lampę i co? No i te dwa przewody, ja zrobię to tak, że ja zrobię po prostu tak, że no tu mamy światła mijania, więc teoretycznie tutaj wepnę je. Nie będę nic kombinował, żeby po prostu w razie czego można było wrócić do oryginału. A w tamte długich mamy brązowy to jest minus, biały to jest plus. Zaraz się wlutuję tymi dwoma przewodami, tutaj o bezpośrednio cyk. I w momencie, kiedy ten automatycznie będzie nam się zmieniać krótkie na długie. Potem jeszcze wrzucę drugi filmik Odnośnie jak to już jest na aucie. Aha, jeszcze jedna sprawa. Mi tutaj się nie zmieściła podkładka ta i ta, ze względu na to, że grzybek, który jest zakręcany na żarówkę, on musi się schować tutaj do równa. Czyli nakrętka musi być poniżej gwintu. Ze względu na to, że tu jest mało miejsca, ja postanowiłem dać samą nakrętkę, żeby nie szlifować jeszcze tego dodatkowo właśnie o tego elementu, który teraz wyostrzył się. Jest nakrętka, założona blaszka, żaróweczka i to po prostu zostanie schowane do środka. Zabezpieczę to oczywiście taśmą. Także na razie tyle. Później jeszcze wrzucę filmik drugi, jak to świeci na aucie, jak się ustawia też te lampy. Z ustawieniem podejrzewam, bo robię to pierwszy raz, podejrzewam, że też nie będzie problemu ze względu na to, że mamy ustawione lampy na starych ustawieniach żarówki, a tu jest centrycznie. Jak sobie patrzymy tutaj w tą soczewkę, to ta soczewka tak jakby ona jest idealnie prosto. Tak jakby żarówka leżała. Ona się nie rusza, nie będzie nam wibrować, nie będzie nam skakać. Może się ruszyć z silniczkiem tak jakby góra-dół, jeżeli mamy ustawianie. To do zobaczenia.